Cześć, witajcie serdecznie na kanale Lakierowniczka w kolejnym filmie. Pewnie dziwi Was ten nieco nietypowy kadr. A wiecie, o co dzisiaj chodzi? Rozpoczynamy właśnie kolejną serię projektu Lakierowniczkainspiruje. I tym, co tutaj widzicie, chcę Wam pokazać, ile przepięknych zdobień stworzyłyśmy razem właśnie w tym projekcie. I tym sposobem chciałabym Was zaprosić do uczestniczenia w projekcie, do brania w nim udziału, tworzenia swoich prac i wstawiania ich, ponieważ dzięki temu całe grono z nas świetnie się bawi, tworzy przepiękne prace i rozwija swoje umiejętności. Co tydzień, co czwartek będzie się pojawiał krótki filmik z wyzwaniem. Natomiast Wy macie czas do końca dnia, do środy, żeby wrzucić na Instagram swój własny pomysł, swoje własne zdobienie inspirowane tą stylizacją oraz oznaczyć je hashtagiem Lakierowniczkainspiruje, żebym mogła je widzieć, żebym mogła dodać je w swoim podsumowaniu. I tak co tydzień będzie się pojawiać nowe wyzwanie, nowy pomysł, nowa stylizacja. Będziemy tworzyć kolejne zdobienia. Dzisiaj pojawi się pierwsze z nich pod filmem na dole. Macie opisane wszystkie szczegóły, jeżeli jeszcze coś jest dla Was niejasne. A my dzisiaj zaczniemy tworzyć kolejne przepiękne zdobienia. Dajcie znać w komentarzach, kto jest ze mną i kto będzie razem ze mną przez kilka kolejnych tygodni tworzył różne przepiękne prace. Dziś stworzymy naprawdę mega fajne i proste jesienne zdobienie. Ja tutaj uszykowałam sobie trzy kolorki, to są kolory marki Madame Glam. One wszystkie są półtransparentne, ale spokojnie kolorami kryjącymi też taki efekt jesteście w stanie osiągnąć. Aplikujemy sobie odrobinę tych kolorów w różnych miejscach. One mogą być rozłożone nieregularnie, nie musicie też pokrywać całego paznokcia. Nawet fajnie wygląda, gdy ten paznokieć nie jest faktycznie pokryty w całości. I aplikuję sobie te kolory, ja wybrałam sobie trzy różne. Zielony, bo jest takim bardzo jesiennym motywem, troszkę tego musztardowego, żółtego, to jest jeden z moich ulubionych kolorów, jeżeli chodzi o stylizacje jesienne, i trochę różu, żeby te kolory się między sobą różniły. Teraz wzięłam sobie pędzelek do gradientu i tylko delikatnie pomieszałam te kolory, żeby zatracić trochę granice, żeby to nie były takie odcięcia prostą linią, tylko żeby to było nieco bardziej wycieniowane. To nie musi być dokładnie zrobione, ponieważ zaraz zobaczycie, że to będzie stanowiło tylko takie głęboko ukryte tło naszego zdobienia, ale fajnie, gdy to nie będzie takie mocne przejście. I to sobie utwardzamy. Zaaplikowałam sobie jedną warstwę topu, żeby wyrównać powierzchnię i teraz biorę pędzelek, to jest akurat Magic Premium 9. Fajnie, gdy to będzie taki dłuższy pędzelek, bo będzie Wam się po prostu dobrze nim malować. I zaczynam malować takie motywy liściaste. Zrobię sobie dwie gałązki, jedną tutaj i drugą mniejszą może idącą w tą stronę. Ja listki maluję w bardzo szybki i najprostszy sposób, czyli najpierw sobie rozkładam większą ilość koloru czarnego, zaznaczam sobie, gdzie pójdzie każdy listek. Tutaj nie chodzi o dokładność, tu chodzi o to, żeby rozłożyć sobie te liście.
I teraz biorę sobie pędzelek, na którym prawie nie ma produktu i delikatnie ściągam sobie te listki do gałązki. Oczywiście to nie jest koniec. W tej chwili bierzemy sobie i w drugą stronę wyciągamy końcówki naszych listków do góry, żeby one zrobiły się bardziej szpiczaste. Jeżeli kształt któregoś Wam nie pasuje, możecie je troszkę pogrubić i zaokrąglić na środku i w ten sposób robimy obie gałązki. Już wygląda całkiem fajnie, ale teraz aplikujemy. To jest akurat kolor 278 Coconut. Chodzi o to, żeby wybrać kolor, który jest mleczny i taki półtransparentny, czyli on sprawi, że będziemy mieć efekt jak za mgłą. Nie będzie taki mocno wyrazisty ten wzór i te kolory, tylko będą takie zabielone, delikatnie zgaszone, żeby te kolory się troszkę przytłumiły. Oczywiście są teraz też fajne takie topy, które dają też taki efekt mleczny, ale ja mam akurat kolor, wykorzystajcie to, co macie u siebie. I aplikujemy go na całą powierzchnię, wkładając do lampy. Ja zaaplikowałam sobie błyszczący top, ale pokażę Wam na koniec wersję z topem matowym zamiast tego błysku. Również ciekawy efekt. I teraz przechodzimy do aplikacji drugich gałązek, które będą znacznie mocniejsze, intensywniejsze i ciemniejsze, ponieważ one nie będą przytłumione tym kolorem mlecznym. Widzicie, chodzi o to, żeby uzyskać taki efekt piętrowości, czyli te pod spodem są jaśniejsze, a te na górze są nieco ciemniejsze. Można by dodać jeszcze coś, ale uważam, że w tym momencie to wystarczy. Pamiętajcie o tym, że tutaj na wierzchu malowałam arterami, czyli je po utwardzeniu nie muszę przykrywać topem, mogą zostać w ten sposób, to daje fajny efekt piętrowości. Taki udało nam się uzyskać efekt końcowy. Przyznam Wam, że mega mi się to zdobienie podoba. I teraz pokazać Wam chciałam jeszcze wersję matową. Możecie sobie porównać obie propozycje. Wersja matowa ma jeszcze bardziej ukryte te listki, które znajdują się pod spodem. Obie wydaje mi się, że dają fajny efekt, fajnie też połączyć to w jednej stylizacji. Dajcie znać, jak Wam się podoba to zdobienie, jak Wam się podoba to połączenie i kto z Was podejmuje się wyzwania stworzenia właśnie takiego zdobienia. Macie czas do końca środy, wrzucamy zdjęcie na Instagram z hashtagiem Lakierowniczkainspiruje, a wszystkie szczegóły macie w opisie. Czekam na Wasze komentarze, jak podoba Wam się to zdobienie.